Dzień dobry, witam wszystkich widzów kanału Wolski o Wojnie i zapraszam na lekko kontrowersyjny, ale w granicach rozsądku odcinek poświęcony demografii Izraela. Do odcinka tego zaprosiłem Ariela Drabińskiego, który Wam opowie bardzo ciekawe rzeczy dotyczące demografii państwa Izrael, dzietności państwa Izrael, dość chyba pozytywne dla państwa Izrael, ale pokazujące też, na ile wielowątkowe jest to zarzewie problemów na Bliskim Wschodzie. Jeżeli odcinek Wam się spodoba, to tradycyjna prośba i przypomnienie o lajkowaniu, subskrybowaniu, komentowaniu, no i oczywiście o tym, że możecie wesprzeć mnie i kanał w programie Patronite. Tu u góry jest odnośnik do Patronite'a. Dzisiejszy odcinek wspierany jest przez Fundację na Rzecz Uczciwej Bankowości. Każda osoba, która posiada kredyt we franku szwajcarskim, euro lub dolarze, może liczyć na bezpłatną analizę swojej umowy przez fundację. Szczególnie warto zrobić to teraz, ponieważ TSUE przedstawiło kolejne pozytywne wiadomości dla wszystkich posiadaczy kredytów walutowych. Trzeba również pamiętać, że 98% frankowiczów odnosi sukcesy w sądach przeciwko bankom. W obliczu tych statystyk banki zaczęły wysłać propozycje ugód, które niestety są mało korzystne dla kredytobiorców. Fundacja jednak pomoże Ci bezpłatnie zbadać takie propozycje i udzielić fachowej porady. Fundacja pomoże również przy upadłościach konsumenckich, mediacjach z instytucjami finansowymi oraz przy usunięciu 100% kosztów związanych z kredytami gotówkowymi oraz samochodowymi. Wszystkie formalności z fundacją można załatwić w 100% zdalnie. W opisie pod tym filmem znajdziesz link do formularza kontaktowego oraz link do strony fundacji. Jest również możliwość zapisania się na newsletter, gdzie co 2 tygodnie fundacja będzie wysyłać wiadomości z poradami i najnowszymi newsami. Koniec reklamy. Drodzy widzowie, zgodnie z zapowiedzią w rozbiegówce, zapowiadany i długo wyczekiwany Ariel Drabiński. Dzień dobry, Arielu.
Cześć, cześć Jarku, witam wszystkich.
No i dzisiaj mamy temat, który mam nadzieję, że nie będzie jakoś specjalnie drażliwy, ale pogadamy sobie o demografii Izraela. Krótki odcinek postaramy się zmieścić w 40 minutach. Ariel, co możesz nam powiedzieć ciekawego o demografii Izraela, który jest bardzo specyficznym krajem?
Tak, generalnie wszystko to, co tu się dzieje w Ziemi Świętej czy na Bliskim Wschodzie, jest dziwne i specyficzne. Natomiast ta demografia Izraela jest wyjątkowo specyficzna, ponieważ ona z jednej strony jest bardzo dobra, z drugiej strony jest bardzo zła, a na pewno wymyka się spod takich utartych standardów, które są na całym świecie. No, zacznijmy od tego, że Izrael to de facto trzy ośrodki. Tak, mam tutaj na myśli Izrael jako państwo Izrael, mam tutaj na myśli strefę Gazy, jak też i zachodni brzeg. Także pozwolę sobie to podzielić na takie dwa etapy, gdzie będziemy troszkę to rozróżniać. Zacznijmy od tego Izraela.
Izrael jest jednym z niewielu państw rozwiniętych, którym nie dość, że mamy dzietność powyżej zastępowalności pokoleń, to ona jeszcze rośnie w dodatku. W 1979 roku to było 2,76 dziecka na kobietę, a obecnie to jest 3,1 dziecka na kobietę.
Mhm.
I teraz dajmy sobie pewnego rodzaju obraz, żebyśmy wiedzieli, jak to wygląda w regionie, ponieważ panuje takie przekonanie, że na Bliskim Wschodzie to Arabowie to mają 5-6 dzieci. To jest nieprawda. Generalnie już chyba dzisiaj średnia dzietność na Bliskim Wschodzie spadła albo zaraz spadnie poniżej poziomu zastępowalności pokoleń. Dzietność turecka czy irańska niebawem będzie niższa od średniej europejskiej.
Tak?
Tak, nawet Arabia Saudyjska, która jest ultrakonserwatywnym państwem, ona ma dzietność 2,8, tak?
Mhm.
2,4 średnią dla wszystkich. Trzeba pamiętać o tym, że jest bardzo dużo imigrantek, a 2,8 dla rdzennych Saudyjek. I oczywiście spada. Dlatego ta dzietność Izraela, ten ogólny poziom jest bardzo wysoki, nawet jak na Bliski Wschód. I on będzie rósł. I dla jasności, mówiąc teraz o dzietności Izraela, ja nie mam na myśli Palestyńczyków. W ogóle. Tylko i wyłącznie skupiamy się na Żydach.
Okej.
Czyli to te 3,1 to jest po prostu dzietność obywatelek Izraela, które uważają...
To ja tutaj zrobię dygresję, tak przepraszam, że ci przerwę, ale 2 tygodnie temu był dr Łukasz Przybyło z Akademii Sztuki Wojennej na kanale. No i rozmawialiśmy o wojnach granicznych Izraela, o tych konfliktach i on podawał przykład konfliktu z 2006 roku, gdzie no Izrael walczył z Hezbollahem z kolei na północy. No i on tam podawał taki zadziwiający przykład, że już w 2006 roku Hezbollah stwierdził, że poniósł jednak bardzo ciężkie straty w walce z Izraelczykami i tam mówili, że gdyby oni wiedzieli, że poniosą tak ciężkie straty, to nie wiedzą, czy by rozpoczęli tą wojnę. Potem był przecież interwencja Hezbollahu w Syrii, gdzie walczyło 10 tysięcy żołnierzy Hezbollahu wspieranych przez Iran, czyli cała taka dywizja solidna i też ponieśli straty i okazuje się, że w tej naturalnej bazie rekrutacyjnej Hezbollahu w Libanie dzietność spadła do poziomu na progu zastępowalności pokoleń. I to jest albo
Ona spadła niżej. Ona spadła niżej jeszcze, bo Liban, o tyle to jest tyle ciekawe, że tam ten poziom dzietności zaczął spadać na Bliskim Wschodzie jako pierwszy. I Liban ma olbrzymi problem z dzietnością.
tak, tylko właśnie, przepraszam, tylko chciałem dokończyć, bo to bardzo fajnie koresponduje z tym, co ty mówisz, ponieważ tam się okazało, że Hezbollah zaczął mieć problem z rekrutacją bojowników, no bo jeżeli była, nie wiem, czwórka, piątka dzieci, no to jak jedno poszło do Hezbollahu, no to było takie na zasadzie, no zostanie męczennikiem, tak? No oczywiście, oby nie, no ale takie było podejście. Natomiast jak się okazało, że rodzice mają dwójkę dzieci statystycznie, no to już chciałbyś, żeby ta dwójka dożyła dorosłości. I okazało się, że Hezbollah zaczął mieć bardzo poważne problemy z rekrutacją bojowników.
I to bardzo ładnie koresponduje z tym, co mówisz. Nie? I tak właśnie bardzo, bardzo ciekawie to doktor Przybyło przedstawił i tylko taka dygresja tytułem, że chyba wszyscy w okolicy poza Izraelem mają ten problem.
No. Tak, znaczy tam jeszcze jest Irak tak naprawdę, w którym gdzie ta dzietność jest wysoka, i Jemen, w którym toczy się wojna, natomiast generalnie ona wszędzie spada. Natomiast tak wracając do tego Izraela. Izrael, mam tutaj na myśli znowu Żydów stricte, ma bardzo ciekawą strukturę tej dzietności, ponieważ my jesteśmy państwem podzielonym, jeżeli chodzi o politykę, wyznanie, etc.
Mhm.
Ale Izrael to jest naprawdę już high level. I tam również ta dzietność jest zależna od tego, od religijności, mówiąc krótko, tak? Czyli no, standardowo najmniejszą dzietność mają kobiety, które są ateistkami. Tylko że ta dzietność to jest 1,96.
Mhm.
Czyli taka dzietność, że gdybyśmy my ją mieli, to ja bym tutaj szampana otwierał z radości. Następnie mamy kobiety o konserwatywnych poglądach, ale one nie są stricte religijne, tak? Czyli coś jak taki Polak, katolik, wierzący, niepraktykujący.
Okej.
To jest 2,24 dziecka na kobietę, też bardzo wysoko.
U.
I teraz zaczyna się robić coś bardzo ciekawego, ponieważ na całym świecie ta dzietność spada. Są nieliczne wyjątki, jak Kazachstan, ale tam w Kazachstanie głównie przez to, że doszło do wymiany etnicznej ludności, tak, z rosyjskiej na bardziej kazachską. I teraz, tak jak wspomniałem, na całym świecie ta dzietność spada, no ale religijne Żydówki mają dzieci prawie czworo, 3,92. A jeszcze w latach 70., 80. to było poniżej, znacznie poniżej czwórki, czyli 3,7, 3,8.
Mhm.
A dzieci ortodoksyjnych Żydówek to już mają 6,64 i jest to wzrost 6. Ja tylko przypomnę, że średnia dzietność dla Afryki to jest jakieś 4. Po prostu ortodoksyjni Żydzi biją wszystkie możliwe rekordy świata, jeżeli chodzi o poziom dzietności, o to, że ta dzietność rośnie. I dlatego powiedziałem, że Izrael ma i świetną dzietność, i tragiczną.
Mhm.
Ponieważ ortodoksyjni Żydzi mają to do siebie, że korzystają z szeregu przywilejów, które otrzymują od państwa Izrael. I tak właściwie przynajmniej część z nich, tutaj nie chcę wchodzić w szczegóły, bo ekspertem nie jestem, kiedyś próbowałem to zrozumieć, to się nie da. Część z nich nienawidzi państwa Izrael, a część...
Tak, oni uznają państwo Izrael za okupanta.
Tak, tak, dokładnie tak. Natomiast część...
W dużym skrócie.
Tak, dlatego to...
I problem z nimi jest jeszcze taki, że część z nich odmawia służby wojskowej.
Tak, no i generalnie Izrael, który ma dzisiaj tam około 10 milionów ludności, W 2015-2016 roku, te dane są nieaktualne, zaznaczam, oni przewidywali, że może być ich za 20-30 lat około 17-18 milionów, z czego blisko połowę będą stanowić Arabowie i ortodoksyjni Żydzi. Co by było dla Izraela dość dużym problemem, <clears throat> ponieważ grupa ludzi, która nie utożsamia się z tym państwem. Natomiast trzeba też wziąć pod uwagę jedną kwestię. Izrael niebawem najprawdopodobniej będzie miał najwyższą dzietność na Bliskim Wschodzie. I oni to zrobili, bo jak patrzymy nawet na te elementy, znaczy na te grupy ludzi, tak, czyli ateistów, osoby wierzące, etc., to tak naprawdę spadek poziomu dzietności mamy tylko i wyłącznie wśród ateistek i minimalny wśród osób, no, tak jak powiedziałem, wierzących, niepraktykujących. Natomiast u osób wierzących i ortodoksyjnych ta dzietność rośnie. I to jest bardzo ciekawe. Ja mam swoją teorię w tym temacie. To znaczy Izrael wyznaje politykę oblężonej twierdzy.
Mhm.
To znaczy mamy ten cały przekaz, który jest skierowany też do swoich obywateli, mówiący o tym, że Izrael nie może przegrać żadnej wojny.
Tak.
I mam takie wrażenie, że tutaj granie na takich nutach religijnych, na nutach bezpieczeństwa, na nucie tego, że okej, jeżeli nie będziemy mieć dzieci, no to nie będzie nas, o, tak może, nie będzie nas.
Mhm.
I to moim zdaniem spowodowało, że ta dzietność właśnie zaczęła rosnąć, że ta dzietność mimo tego, że spada na całym świecie, u nich nie spada. Natomiast no, to też trzeba zaznaczyć, to jest świetnie zorganizowane państwo, także tam ta polityka mogła swoje zrobić. I teraz jeżeli chodzi o ten konflikt, trzeba sobie uświadomić jedną rzecz. Wiele rzeczy można rozwiązać na stopie pokojowej, mam tutaj na myśli rozmów. Natomiast tu pojawia się taki problem, że z jednej strony mamy państwo, które ma tam około 10 milionów mieszkańców, do którego przyjeżdżają imigranci, mam tutaj na myśli Żydzi powracający z obczyzny do swojej ojczyzny, które ma wysoki poziom dzietności i z drugiej strony mamy autonomię palestyńską i zachodni brzeg i strefę Gazy. Gdzie z kolei chciałbym tak zaznaczyć, to jest taki kolejny mit, bo często się z tym spotykam, z takim zdaniem, dlaczego te bogate państwa arabskie nie przyjmą do siebie tych Palestyńczyków, tak? No tylko, że to jest...
Nie wyjaśniaj tego, bo ja wyjaśniłem na pierwszym filmie i mi go zbanowali.
Nie, to ja nie będę wyjaśniać, tylko dopowiem tylko tyle. 14,3 miliona Palestyńczyków jest na świecie, a 6 milionów z hakiem to są osoby mieszkające w tych państwach.
Mhm.
Czyli po prostu one przyjmują, tak?
Mhm.
Dlaczego niechętnie, to już jest inna kwestia. Następnie trzeba powiedzieć, że ci Palestyńczycy, którzy żyją w terytoriach zarządzanych przez Palestyńczyków, że tak powiem, to jest 5,4 miliona i 1,7 miliona to są ludzie, którzy żyją w Izraelu, a 800 tysięcy to są osoby, które żyją głównie w Europie. Czyli ta diaspora palestyńska jest, czy ta ludność palestyńska jest bardzo mocno
Mhm.
rozrzucona, nie jest skoncentrowana w jednym miejscu. No i teraz zaczynają się takie delikatne problemy dla Izraela, ponieważ Palestyńczycy są narodem bardzo młodym. 47% ludzi w strefie Gazy to co ma mniej niż 15 lat, 35% w zachodnim brzegu ma mniej niż 15 lat. No i mają też jeszcze trochę wyższą dzietność niż Żydzi, ponieważ to jest 3,8 dzietność, było 5,8, tak? Czyli szybko spada. Tak, tutaj też trzeba zaznaczyć, że Izrael nieraz wspominali, w Izraelu nieraz mówiono o tym, że ważnym elementem przetrwania Izraela jest ograniczenie poziomu dzietności Palestyńczyków. I tutaj jak widać to z 5,8 do 3,8 w ciągu dosłownie 20 lat, no to to jest duży spadek. Także mamy tutaj dwa młode społeczeństwa. Młode społeczeństwa, które żyją na terenie wielkości województwa warszawskiego, gdzie tutaj Izraelczyków jest 10 milionów, Palestyńczyków żyjących w tym miejscu jest ponad 5 milionów, bardzo szybko rośnie. Ja też coś może tak uzmysłowię, bo Izrael ma niecałe 10 milionów ludności. Polska tam oficjalnie 36, 38, to według Eurostatu może nawet mniej, 36 już, to już nieistotne dla rozmowy. I w Polsce w tym roku urodzi się 300 kilka tysięcy dzieci. W Izraelu urodzi się 100, 180, 190 tysięcy dzieci. Czyli prawie mniej niż dwa razy, czy mniej niż dwa razy mniej. Także ta różnica mimo liczby ludności jest duża. Ja w ogóle zastanawiam się nad tym, tutaj z moim serdecznym kolegą Adrianem Pacyną nad tym dyskutujemy, czy jednym z elementów wpływających na dzietność Izraela nie jest służba wojskowa skierowana dla kobiet i mężczyzn. Mam na myśli to, że no generalnie mężczyźni z kobietami bardzo często nie mają o czym rozmawiać. Trudno jest to wspólne hobby, zainteresowania.
Mhm.
Tak, szkoła trochę uczy inaczej dziewczynki, inaczej chłopców, czy czego innego, innych zainteresowań. To mam na myśli, bo oczywiście podstawa programowa jest ta sama. Natomiast no tutaj, no tu ten chłopak i dziewczyna w młodym wieku jakby znajdują się w środowisku jednakowym dla nich, tak? Czyli to być może to tworzy pewnego rodzaju wspólnotę poglądów, tak?
Mhm.
Nie stawiam tego.
A masz dane, w jakim średnim wieku ludzie w Izraelu decydują się na dzieci?
Ten 20, to jest 20 kilka lat, znacznie wcześniej niż u nas. Tak,
Może jak wychodzą z wojska, to twierdzą, że już nic gorszego ich w życiu nie spotka i robią dzieciaki. Sorry.
<laughs> też może być, też może być. To jest bardzo możliwe. Natomiast tak wracając do meritum, to teraz sobie wyobraźmy te dwa bardzo młode narody, bardzo płodne narody, które żyją na tak małym terytorium.
Mhm.
No nie znajdziemy dla nich miejsca innego na świecie, tak? No nikt w Kanadzie, znaczy nawet gdyby ktoś im dał ziemię, to nikt tam nie wyjedzie. I to jest ten problem, że pod względem demograficznym ten konflikt będzie eskalować, no i tam po prostu trzeba się dogadać, bo szkoda dzieci, mówiąc wprost.
A mam takie głupie pytanie, czy Izrael może w jakiś sposób wspiera jakieś programy dotyczące, nie wiem, antykoncepcji czy kontroli urodzeń w Palestynie, czy nic z tych rzeczy?
Tak.
Aha.
Tak, to jak najbardziej tak. Tam bodajże są środki zabezpieczające, znaczy antykoncepcyjne rozdawane. Także tak, tam duża dyskusja trwała w Izraelu na temat tego, że Izrael staje się palestyński. No jest tego trochę. Natomiast wiesz, to jest też trochę tak, że natura robi swoje.
Mhm.
No, ci Palestyńczycy żyją, strefa Gazy to jest generalnie mała, tak? Miasto Gaza to jest chyba wielkości Zielonej Góry, jak się nie mylę.
Mhm.
No i tutaj pojawia się problem z mieszkaniami, tak? Mieszkania są ciasne, zmienia się mentalność, zmienia się dostęp do służby zdrowia. Pamiętajmy o tym, że to Izrael dostarcza wodę i gaz, tam też różnie bywało. No i ten poziom dzietności spada. No i co jest ciekawe, bo to też trzeba zaznaczyć, że w strefie Gazy rządzi Hamas, tak? A w zachodnim brzegu rządzi Fatah, gdzie Hamas jest bardziej radykalny niż Fatah.
Mhm. O tak, tak.
Natomiast to ciekawe, ten poziom dzietności w strefie Gazy spada szybciej niż na zachodnim brzegu. Zakładam, że to wynika trochę z tego, co się dzieje też w Europie, czyli państwa wyjątkowo konserwatywne notują najniższe poziomy dzietności, tak? Czyli mam na przykład na myśli Hiszpanię, Włochy czy Polskę, tak? Gdzie po prostu my jesteśmy w awangardzie niskiego poziomu dzietności, mimo tego, że kiedyś byliśmy państwami konserwatywnymi. I zakładam, że tam dochodzi do podobnego procesu, czyli im bardziej konserwatywne społeczeństwo, tym niższy poziom dzietności. W momencie przejścia, tak? Natomiast też chciałbym tak na jedną rzecz uwagę zwrócić, ponieważ generalnie tak się dzieje na świecie, że państwa, które są biedne i przechodzą ten okres szybkiego spadku dzietności, to lądują na niższym poziomie dzietności niż państwa bogate, które wchodziły. Mnie bardzo ciekawi, jak będzie wyglądała ta dzietność w strefie Gazy głównie za, załóżmy, rok, tak? Gdzie tam te problemy z mieszkalnictwem będą wyższe, w ogóle będzie dużo problemów. Także być może to może spowodować dwie rzeczy. Albo boom taki, że ta dzietność po prostu wystrzeli bo radość przeżyliśmy, jest fajnie, albo spowoduje spadek poziomu dzietności z powodu braku usług niezbędnych, tak? Mam tutaj na myśli mieszkanie, woda, prąd. Ja obstawiam raczej tą drugą opcję, ponieważ ten Bliski Wschód się zmienia pod względem mentalnym, pod względem podejścia do dzieci. Zresztą deklaratywnie to tam oczywiście tych dzieci chcieliby mieć piątkę czy szóstkę, natomiast to praktyka pokazuje coś innego. Także ja myślę, że demografia strefy Gazy może niestety w ciągu najbliższych kilku lat ulec znaczącej zmianie. Też trzeba pamiętać o tym, że ten konflikt o ziemię, tak, czyli osadnictwo, które jest dyskusyjne moralnie pod niektórymi względami. Też pamiętajmy o tym, że to osadnictwo żydowskie zostało ze strefy Gazy wypchnięte, tak, jakiś czas temu. To też jeżeli spotkamy się z próbą jego realizacji teraz, po załóżmy 23 roku, no to przy tym zagęszczeniu ludności to będzie niemożliwe, to będzie kupować jeszcze większe konflikty. Także tutaj to jest to, o czym ja zawsze mówię. Na Bliskim Wschodzie, w sensie mam tutaj na myśli Ziemię Świętą, problemem nie jest taka, czy dużym problemem jest religia, ale największym problemem jest demografia, tak? Czyli to bardzo szybko rosnące, wspierające się młode społeczeństwa. Bo też zauważmy jedną rzecz. My nie mamy przykładu, chyba jeśli się mylę, to niech ktoś napisze w komentarzu, będę wdzięczny. My nie mamy przykładu społeczeństwa starego, starzejącego się, które rozpoczęło wojnę. No teoretycznie można mówić, że Niemcy podczas I wojny światowej, czy Francja podczas I wojny światowej się starzała, a to jeszcze nie ten etap. Generalnie rzecz biorąc, to jest to, o czym ty wspomniałeś. Jeżeli mamy czworo dzieci, to niech sobie jedno pójdzie do wojska czy gdzieś. Nie ma problemu. Jak mamy dwoje albo jedno, to już niezbyt. W dodatku im człowiek starszy, tym bardziej sobie ceni bezpieczeństwo. Tym bardziej sobie ceni stabilizację.
Mhm.
No, nawet my jako pewnie 18-19-latkowie robiliśmy głupie rzeczy, które dzisiaj byśmy nie zrobili za nic na świecie, za żadne pieniądze, tak? No i to jest ten moment, gdzie te społeczeństwa będą się zmieniać. I pytanie, czy takie młode, całkowicie młode społeczeństwo, gdzie wchodzą na ich ziemię, to oczywiście mam na myśli jednych i drugich, bo to dotyczy obu kwestii, oto ja się niestety obawiam, że ten konflikt z powodów demograficznych będzie tylko i wyłącznie eskalować.
Jasne. A powiedz mi, Arielu, czy w państwie Izrael oni to mają jakieś programy dotyczące wyrównywania różnic w dzietności w tych grupach, o których mówiłeś, czy oni nic?
Nie.
Czyli po prostu to jest trochę na żywioł puszczone.
Nie, nie. To znaczy, tak, znaczy to jest tak, że generalnie wśród demografów spierają się dwie koncepcje. Jedna koncepcja mówi o tym, że jeżeli chodzi o poziom dzietności, najważniejsze są kwestie materialne, tak? Czyli czy mamy gdzie mieszkać, czy mamy odpowiedni poziom życia.
Mhm.
Druga kwestia jest taka, że mówi o tym, że Najważniejsze są kwestie kulturowe. Ja generalnie uważam, że jestem pośrodku, uważam, że to się ze sobą przenika. Natomiast faktem jest to, że jeżeli weźmiemy badania w zachodnich bogatych społeczeństwach, czyli mam na myśli Polskę, tak uważam, że Polska jest bogatym zachodnim społeczeństwem, mam na myśli Polskę, mam na myśli USA, Szwecję czy Wielką Brytanię, to okazuje się, że tam dzietność jest zależna od poziomu religijności.
Też tak uważam.
W Polsce badaliśmy to, jeżeli chodzi o kwestie deklaratywne, czyli ile chcemy mieć dzieci. To jest taka ciekawostka, kto w Polsce robi takie badania? Orlen. Tak się można pośmiać. Tak, Orlen nie sponsorował. Taka, ja wiem, że gdzie Rzym, gdzie Krym, no ale to jest Polska.
Okej.
Ale dobrze, że je zrobili, bo to bardzo ciekawe badanie jest. Jeżeli chodzi, my badaliśmy deklaratywną ilość dzieci, czyli to, ile my byśmy chcieli mieć dzieci, w zależności od tego, z jakich rodzin pochodzimy, czy religijnych, czy nie. A Amerykanie na przykład, to oni tam mają trochę inne podejście do statystyki, czyli tam się wszystko musi zgadzać. To oni po prostu badali, ile dzieci mają osoby wierzące, czy uczęszczające do miejsca kultu, czyli do kościoła. I tam również pokazuje się to, jak i u nas, że najwięcej dzieci mają osoby religijne.
Mhm.
Biorąc pod uwagę znacznie wyższą religijność w Izraelu niż w Polsce, no to tutaj ten poziom dzietności robi swoje.
Mhm.
No pytanie jest tylko takie, no co z ortodoksyjnymi Żydami, którzy, tak jak stwierdziliśmy, nie pałają miłością do Izraela. No natomiast no pytanie jest jedno, ile z tych urodzonych dzieci w tych rodzinach będzie, jak dorośnie, będzie ortodoksyjnymi Żydami, tak?
Wiesz co, no w przypadku ortodoksów to znaczy, no to raczej oni są w pewnym kręgu zamkniętym, tak? Ja nie chcę używać tutaj słowa sekta czy coś w tym stylu, ale wiesz, tam jest duży problem, żeby ortodoksyjni Żydzi opuścili swoje ortodoksyjne środowisko, jak podrosną.
Czy to jest problem, który dotyka wszystkie grupy religijne, ortodoksyjne, czy bardzo, bardzo mocno wierzące, tak? Może w ten sposób.
O.
Czyli on dotyka zarówno ortodoksów w Izraelu, dotyka ortodoksów w USA, to nie mam na myśli Żydów, tylko mam na myśli chociażby Mormonów, czy inne grupy skrajne, bo tam pamiętajmy o tym, że USA wspierają Izrael między innymi dlatego, że tam jest dużo protestantów, a niektóre grupy protestanckie uważają, że Izrael trzeba wspierać choćby nie wiem co, natomiast też niektóre te grupy protestanckie są bardzo mocno sfanatyzowane.
Mhm.
No i to samo jest też wśród muzułmanów, w szczególności w tych państwach gorzej rozwiniętych, tak?
Mhm.
Także to jest taki normalny chyba proces. Pytanie, czy państwo tak sprawne jak Izrael, bo to jest bardzo, bardzo sprawne państwo, oczywiście zaliczyło trochę blamaż, ale to szybko się ogarnęło. Będzie w stanie długoterminowo zrobić coś, w sensie aktywizować tych ortodoksów do życia w Izraelu, do pracy, do służby wojskowej. Natomiast ja obawiam się, ja myślę, że nic z tym nie zrobią z bardzo prostej przyczyny. To znaczy, jeżeli ktoś ma dzietność 6,0 czy tam 6,6, to jest bardzo dobry wyborca, bo w perspektywie 20 lat będzie ich więcej. Także to jest grupa osób, do których najłatwiej dotrzeć. Tak? Także myślę, że te partie ortodoksyjne w Izraelu będą rosły w siłę.
A powiedz mi, a dzietność Arabów w Izraelu?
Dzietność Arabów w Izraelu?
Hmm? Czy ona jakoś odbiega od dzietności Arabów w krajach ościennych?
Tak, ona jest trochę wyższa niż ta dzietność w krajach
Ościennych.
okolicznych, dziękuję. Natomiast tutaj z kolei ja uważam, że to wynika trochę z tego, że jest taki motyw okupacyjny, tak? Czyli znowu my uważamy, że ktoś robi nam krzywdę, nas musi być dużo, bo jak nas nie będzie dużo, to zrobią nam większą krzywdę. To może być dla wielu zabawne albo śmieszne, albo irracjonalne, natomiast jeżeli my uważamy, że jesteśmy w takim sytuacji dla zagrożenia naszego życia i zdrowia, to najczęściej sięgamy po te sprawdzone metody, atawizmy wszelkiego rodzaju, tak? Czyli generalnie stado, grupa, ludzie i to też istotne osoby podobne do nas, tak?
Mhm.
Czyli wyznające tą samą religię, czy będące tej samej narodowości. I to powoduje, że ten poziom dzietności i tu, i tu jest wyższy. Natomiast ja uważam, że on zacznie spadać poza, znaczy żydowski niekoniecznie, bo tam naprawdę w szczególności po tych wydarzeniach z tego roku, tam może iść bardzo mocno taka przekaz dla ludności, słuchajcie, no jak wy, mamy więcej niż jeden front, jak wy nie dacie rady, no to nie wiadomo co będzie. Ja też chciałbym powiedzieć jedną rzecz, taką ciekawostkę, że Żydzi podają przykład tego, co będzie, jeżeli nie będą mieć dzieci. Burowie w Afryce Południowej. Dość często, że tamten ten przykład jest brany pod uwagę, jest
Gruby przykład trochę, szczerze mówiąc.
że?
No trochę gruby przykład, nie?
Tak.
To tak, wiesz, no.
Bardzo, bardzo, bardzo gruby. Czyli biorąc pod uwagę, wiesz, relacje Izraela z RPA sprzed lat, tak?
Znaczy one były świetne, nie? To wiesz, to...
Tak, dokładnie. Natomiast oni tam, Izrael właśnie pokazuje, że Burowie nie zmobilizowali się, że tak powiem, w związku z tym zostali mniejszością we własnym państwie, tak? Bo tutaj ja mam tam wątpliwości, to było ich państwo, no ale to jest inna kwestia. No. I tak to w Izraelu wygląda. To jest cały czas takie pomieszanie religii z bardzo, no, z mocnym patriotyzmem podchodzącym pod nacjonalizm.
Okej. Arielu, bardzo, bardzo tobie dziękuję.
Ja również dziękuję Tobie, Jarku, jak i słuchaczom. I mam nadzieję, że Ci kanał z tego filmu nie ściągną.
I to było tyle, drodzy widzowie. Dziękuję bardzo za wszystkie lajki, subskrypcje, komentarze. Wielkie gorące podziękowania dla patronów wspierających kanał w programie Patronite. Widzimy się w tygodniówce z Dawidem Kamizelą. Dzięki wielkie, że jesteście. Trzymajcie się. Cześć.